Siemanko, siemanko, jestem Dropsik i w tym odcineczku nagrywamy konto dla widza. I to już jest czternasty odcinek, chyba coś takiego. Gra, wbije, chciałbym na tym odcinku wbić trzynaście, czternaście rangę, zobaczymy, jak wyjdzie nam. O, fajna mapa jest, tak więc dobrze. No. No i mam przypał mały. Nie miałem czym strzelać i dla mnie się trochę zladżyło, a u was możliwe, że nie. Zagram ponownie. No dobra, to idziemy tam wyżej trochę. Colt nam trochę pomoże zniszczyć skrzynkę. Rico nam pomoże zginąć. Albo jednak nie. No i dobra. Dobra, to idziemy tutaj w prawo. Po skrzynkę. O. No dobra. Tu można iść zaraz na środek, zobaczyć, czy coś jest. Tutaj Shelly jest. Shelly? O, bez sensu ulta użyłem. Dużo H P by mi na sto procent nie zebrała. Dobra. Trzeba dojechać tu tą Penny. Ojejku, ona mnie dojedzie. Ona mogła mnie dojechać. Aha, dobra, Penny zginęła w burzy. To wezmę sobie cubesy. Bo czemu, bo nie. Wiadomo więcej. I lag. Szukamy El Primo chyba. Tak mi się wydaje. Tak, tu jest. El Primo, chodź tu. No, w końcu. Dzięki za dwa cuby. Plus dziesięć pucharków.
No. Dwa cubesy. Chyba są nasze już. Mam nadzieję. No nie, ból, won stąd. Wejdź stąd, bólu, ty jeden, ty. Dupa cię boli, ból. Ajajajaj. No tak niekoniecznie dobrze mi poszło tym razem. Wpadnijcie do klubu Polskie Świry. No. I tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden ciekawy materiał. Filmy są codziennie o godzinie dwunastej, czasem nawet później, jeszcze jakiś wstawię. Tak więc, żeby nie ominął was żaden film, to subskrybujcie. Bo nie codziennie są, jest jeden film, czasem są dwa albo nawet trzy. Tak więc subskrybujcie po to, żeby wiedzieć, co się dzieje na tym kanale. A ja w tym czasie idę sobie zebrać cubesy. Albo zginąć, zaraz zobaczymy. Ale lag. Co? Czemu? Tak nie można. Prawie zginęłem. No tak nie można. Plus sześć pucharków. Jeszcze szesnaście i mamy cel tego odcinka. Odcinka, odcinka, odcinka. Zostawcie też łapkę w górę, bo to nic nie kosztuje, a mnie mobilizuje, mobilizuje, nie. O. A ja idę dojechać Rozę. Rose, Rose, nie, jak to tam woli mówić. Dobrze. Jest. Colt tam jest. To więc bym chciał gościa dojechać, bo on coś tak kiepawo, bym powiedział, z życiem. O, pyk. No, pyk. Uciekamy tak trochę, bo typ chce mnie dojechać, bo mam mało życia. Ojejku, siu, siu, siu. O, dobra. Mamy dziewięć cubesów. A więc ja spróbuję dojechać tu Bibi.
Mhm. Tutaj ktoś stwierdził, że się pokampi, a tak niekoniecznie mu to wyszło. Z kim będę tutaj teraz walczył? Aha, z B. Dobrze. Spoko, może być, mi tam pasuje. Kto, kto nam jeszcze został? Ujawnij się, typku. Typie, gdzie jesteś? Typie, halo. Ziomek. Ejku. Czemu nagle wszystko mi się pojawia zawsze, gdy nagrywam? Yy, nie przeszkadzać. Okej. Teraz nie powinno mi tam nic być. Aha, tu jesteś, ziom. A tu ulta nie muszę używać, żeby gościa dojechać. No, plus dziesięć, jeszcze sześć pucharów, czyli czwarte miejsce. Chyba. I mamy cel tego odcineczka. Ale fajnie byłoby wbić trochę więcej. Zaraz będziemy mieli piętnastą rangę na Rosie. No i brakuje już nam postaci powoli. No i dobra. Wyjdź stąd. No. I poszła. No chodź, bólu. No ból, chodź. Chodź, ból. No ból, no chodź. No i dobra, chodź tu, El Primo. No to ciekawe. Dla gościa się chci- chciało trochę polatać. No chodź, El Primo. El Primo, chodź. No dobra. To spróbuję kogoś innego? Nie, może El Primo. Dawaj, El Primo, chodź. Mordo, chodź. No czego uciekasz całe życie? Chodź tu. Nic ci nie zrobię takiego. No i teraz już nie masz szans uciec. No, tak jak powiedziałem, to nie masz szans. Szans. Na ucieczkę. No, trochę popsułem, ale dobra. O, najgorzej. I telefon mi się zlogował. Lag? No nie mogę, nagrywam.
No i nie mogę się rozłączyć. Zrobię krótkie cięcie. Dobra, jestem po krótkim cięciu, sorka za tamto. Yy, Patryk do mnie dzwonił, bo coś tam chciał. No i teraz będzie pisał. Dobra, cel mamy na ten odcinek już. trzynasta rękę. Yy. Zastanawiam się, co by tu, tu robić. Zobaczmy, co mamy w sklepie. Hmm. To kupmy do, do Shelly, bo się przyda. Na pewno kiedyś. Mogę kupić pakiet? Zaraz zobaczmy. Zobaczmy, bo może kupię pakiet. Nie. Ale kupię z chęcią pakiecik na te konto. Co my tu jeszcze mamy? Shelly, Shelly, Nita. Co jest? Dobra, i tym klejnotem. Dobra, tym akcentem kończymy ten odcinek. Siemanko, cześć i na razie.